Patrzy na nas skorupiak. Czyli będziemy mówić o skorupiakach, czyli stawonogach, które mają twardy pancerz. Powiemy sobie o środowisku życia skorupiaków, o budowie ciała, o przedstawicielach. Środowisko życia. Większość skorupiaków żyje w środowisku wodnym, zarówno słonym, jak i słodkim. Nieliczne żyją w środowisku lądowym, ale w miejscach wilgotnych. Nie znaczy to, że nie spotkamy skorupiaka pocinającego po piasku. Budowa ciała skorupiaków. Skorupiaki należą do stawonogów, więc mają wszystkie ich cechy. Chodzi tu głównie o członowane odnóża ze stawami, szkielet zewnętrzny w postaci chitynowego oskórka czy członowane ciało. Jednak w przeciwieństwie do innych stawonogów mają dwie pary czułek. W Polsce najpopularniejszym skorupiakiem jest rak. Dlatego omówimy sobie budowę ciała raka jako przedstawiciela skorupiaków. Mamy tutaj dwie pary czułek. Pełnią one funkcję narządów zmysłu, dotyku, smaku czy węchu. Pierwsza para odnóży krocznych jest przekształcona w szczypce, które służą do zdobywania pokarmu czy obrony. Odnóża kroczne umożliwiają przemieszczanie się. Oczy złożone są umieszczone na ruchomych słupkach, dzięki czemu jest dobre pole widzenia. Odwłok jest zbudowany z ruchomo połączonych ze sobą segmentów, a płaski wachlarz u raków pozwala na wykonywanie gwałtownych skoków do tyłu w sytuacji zagrożenia, więc raki sobie mogą śmignąć w tył. I teraz przedstawiciele skorupiaków. Mamy tutaj langusty, które należą do skorupiaków. Langusty to dość duże skorupiaki wód słonych. Podobne są do raków, ale nie mają szczypiec. No i znamy tego pana. Będziemy mówić o homarach. Homary charakteryzują się potężnymi, zwykle asymetrycznymi szczypcami i wyglądają jak potężne raki.
No i mamy tutaj krewetki. Krewetki to skorupiaki morskie, ale i słodkowodne. Jest ich dużo gatunków, około 2,5 tysiąca. Rozmiary nie są duże, mierzą od kilku milimetrów do około 30 centymetrów. No i co my tu mamy? Mamy pąkle. Pąkle mają różną budowę, ale tutaj mamy pąkiel gęsi. Mimo to wszystkie pąkle mają wspólną cechę taką, że są to skorupiaki osiadłe, przytwierdzone do podwodnych przedmiotów lub skał. Ich ciało osłania pierścień zrośniętych płytek wapiennych, przykrytych wieczkiem. Wysuwane są tylko odnóża. Do skorupiaków należą też rozwielitki. Są to maleństwa. Ich rozmiary wahają się od 1 do 6 mm. Stanowią ważny składnik planktonu słodkowodnego, który jest pokarmem dla ryb i innych zwierząt wodnych.